A Torek dzisiaj jest? Chat, ale Nie jestem w stanie wam opisać słowami Jaki dzisiaj będzie shit stream Prawdopodobnie dużo osób Już się domyśla Pogu Kamilek! No? Też cię kocham dla Czekaj, bo to jest już Za mocne Czy on tu będzie w nagraniu? Tak, ale ja nie mogę, bo ja też Robię giazo Fuck it. Dobra. Robię giazo. Ja zapytałem się, czad, zapytałem się, czy jest dzisiaj Torek, nie? Instantowo pisząc na chopakach kocham was panowie. Odmiutowuję nagranie i słyszę Kamilek też się kocham. Byłem prze, byłem prześwięcie przekonany, że on to powiedział teraz na żywo do mnie. A to jest na nagraniu. Puściłem tutaj, napisałem kocham was panowie i odpałzowuję. Kamilek, też się kocham. Jezus Maria i to ja jestem nawalony? Co jest? Fucking simulation Monka symulacja chat, co jest? Admini trollują. To okej. Okay.